Dzisiaj zdążamy w kierunku Izmiru, czyli starożytnej Smyrny. Smyrna ulokowana w pięknej Zatoce Smyrneńskiej i w zasadzie to miasto ma najdłuższą i najbardziej skomplikowaną też historię. Jednak najbardziej ekscytujące jest dla mnie to, że mam nadzieję, że spotkamy po raz pierwszy tutaj na tureckiej ziemi chrześcijanina, dlatego że udało nam się właśnie w Izmirze, który dzisiaj nie jest jakąś osadą jak w czasach starożytnych, ale jest wielomilionowym, może 5-6-milionowym ogromnym miastem wielu kultur, głównie niestety kultury muzułmańskiej, aczkolwiek właśnie w tym mieście jest kilka kościołów chrześcijańskich i mamy nadzieję, że uda nam się też spotkać tutaj ewangelicznych chrześcijan. Dlatego z tą nadzieją jedziemy na północ do Izmiru. Znajdujemy się w Izmirze i tutaj niezwykła chwila, dlatego że udało nam się znaleźć kościół, kościół protestancki, kościół ewangeliczny. Jesteśmy blisko centrum w zasadzie Izmiru i tutejszy kościół powstał w roku 1834 w zasadzie, jako brytyjski kościół protestancki, jako kościół w zasadzie anglikański. Pierwotnie nosił nazwę jako Kościół Wszystkich Świętych. W roku 1865, jak dowiadujemy się z tej tablicy, został przebudowany i do dzisiaj zachowany jest naprawdę w niezłym stanie, aczkolwiek ta historia tego kościoła, którą poznaliśmy przed chwilą, rozmawiając z lokalnym pastorem baptystycznym, który tutaj prowadzi nieliczną społeczność, w zasadzie 40-osobową społeczność, więc to też pokazuje, jak chrześcijaństwo dzisiaj jest marginalne w Turcji, jak marginalny jest w tak dużym mieście, 5-milionowym powiedzmy Izmirze. To jest jeden z niewielu kościołów. Ja wiem, że my jesteśmy w naszej polskiej rzeczywistości przyzwyczajeni, że kościoły są wszędzie. Tutaj wszędzie są meczety, natomiast to jest pierwszy kościół, który udało nam się spotkać, pierwsza społeczność chrześcijańska, która jest i istnieje. Aczkolwiek w zasadzie ten kościół przez wiele lat stał pusty, był opustoszały. W zasadzie dopiero od 25 lat władza przekazała ten kościół, ten budynek przekazała w ręce Tych lokalnych chrześcijan, którzy otworzyli tutaj właśnie społeczność. Cieszy to, że są chrześcijanie, więc mamy nadzieję, że może gdzieś ten ogień chrześcijańskiej wiary w Chrystusa zapłonie znowu na tych starożytnych terenach Sardes. Moi drodzy, trzymam w rękach Biblię w języku tureckim. To też dla mnie niezwykły moment, dlatego że po kilku dniach pobytu w Turcji, muzułmańskiej Turcji, mocno muzułmańskiej, czuć ten klimat, że jest nieco inny niż w krajach chrześcijańskich. Czuję się, jak autor jednej pieśni powiedział, że czym oaza w pustyni, schronisko wśród zbór, tym dla duszy w tym świecie jest zbór. Tak też się czuję. Jest to miejsce takiego azylu chyba w tym mieście, ciszy, pokoju i można pooddychać, byśmy rzekli, tą dobrą chrześcijańską atmosferą. Chciałbym też, będąc tutaj w tym budynku, powiedzieć, w tym okazałym budynku, który w zasadzie ma już poważną historię, został zbudowany, jak powiedziałem, jako kościół anglikański 25 lat temu. Gmina baptystyczna, tak określę, zbór baptystyczny otrzymał to miejsce, aby zgromadzać się tutaj i jest właśnie tutaj społeczność. Ale chciałbym cofnąć się na chwilę do czasów starożytnych. W roku około roku 155, może 160, różnie podają tutaj historycy, różnie mówią o tym ojcowie pierwszego kościoła, było silne prześladowanie, które zapowiedział sam Chrystus w Apokalipsie, mówiąc, że przyjdzie dla was trudny czas, że diabeł niektórych z was wtrąci do więzienia. I właśnie w tym czasie wielu chrześcijan zginęło. Był taki moment, kiedy w dwóch grupach 1500 i 800 osób zostało straconych w starożytnej Smyrnie. I lud Smyrny, obywatele Smyrny, ogarnięci tą żądzą zabijania, żądzą prześladowania, zażądali w pewnym momencie, kiedy chrześcijan palono, aby wyprowadzić także Polikarpa, sędziwego, już 86-letniego starca, który był uczniem apostoła Jana, jednym z ostatnich uczniów żyjących wtedy, który znał bezpośrednio apostoła Jana i słyszał o słowie żywota właśnie od Jana. I wtedy prokonsul, znając przecież sędziwego już Polikarpa, poważnego ucznia i biskupa Smyrny, chciał go ocalić. Złożył mu więc ofertę. Powiedział: przeklnij Chrystusa i przysięgnij na Cezara, a będziesz wolny. Polikarp nie zawahał się ani chwili i powiedział: Żyję z Chrystusem 86 lat. Nie uczynił mi nic złego. Jakże więc mógłbym go przekląć? A jeśli udajesz, że nie wiesz, kim jestem, to chciałem ci powiedzieć, jestem chrześcijaninem. Ta niezwykła postawa Polikarpa przeszła do historii. Chwilę później Polikarp zginął, spłonął na stosie na jednym z lokalnych wzgórz, ale okazał się wierny, zachował do końca wierność dla swojego mistrza i pana. Niech starożytny bohater wiary, Polikarp, będzie dla nas wzorem do naśladowania, żebyśmy mogli, tak jak on, powiedzieć, jesteśmy chrześcijanami, a z tym się wiąże coś poważnego, a mianowicie bezwzględna wierność Chrystusowi i wierność dla tego słowa. Obok kościoła, w którym przebywamy, kościoła obecnie baptystycznego, zlokalizowany jest stary cmentarz. Są tutaj płyty nagrobne, które świadczą o tym, że przebywali tutaj brytyjscy chrześcijanie, głównie XIX wiek, może początek jeszcze wieku XX. Ale ta ziemia w okolicach współczesnego Izmiru, można rzec, jest nasiąknięta krwią świętych. Mówił o tym już Chrystus w przesłaniu z wyspy Patmos i chciałbym, abyśmy go teraz posłuchali. Są to tylko 4 wersety. Najkrótszy list do 7 zborów w zasadzie. Najkrótszy, ale chyba najpiękniejszy. A do anioła zboru w Smyrnie napisz. To mówi pierwszy i ostatni, który był umarły, a ożył. Znam ucisk twój i ubóstwo, lecz tyś bogaty. I wiem, że bluźnią tobie ci, którzy podają się za Żydów, a nimi nie są, lecz są synagogą szatana. Nie lękaj się cierpień, które mają przyjść na cię. Oto diabeł wtrąci niektórych z was do więzienia, abyście byli poddani próbie i będziecie w udręce przez 10 dni. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. Zwycięzca nie dozna szkody od drugiej śmierci. Moi drodzy, jak powiedziałem, ta okolica była w okresach pierwszych wieków, była w pierwszych wieków silnie prześladowana. Kościół był silnie prześladowany tutaj i zapowiadał już to Chrystus. Jest powiedziane, że diabeł wtrąci niektórych z was. Jest tu powiedziane do więzienia, abyście byli poddani próbie i będziecie w udręce przez 10 dni. To nie było 10 dni, moi drodzy, dlatego że przekaz Apokalipsy to przekaz Bardzo tajemniczy, który musimy interpretować też przez różne sytuacje i obrazy. Wielu teologów mówi, że owe 10 dni to 10 rzymskich cesarzy, którzy silnie prześladowali Kościół, począwszy od Nerona, więc tutaj mamy lata 60. I wieku, aż do Dioklecjana, który prześladował Kościół do roku 305, a może w zasadzie dopiero edykt mediolański Konstantyna z roku 313 te prześladowania w jakiś sposób zakończył. Więc tutaj tysiące, tysiące chrześcijan cierpiało za wiarę. Dzisiaj może nie zabija się tutaj chrześcijan, nie zabija się chrześcijan tak powszechnie jak wtedy, ale jakbyśmy spojrzeli na te zasieki, które są wokół tego kościoła, to bardziej przypomina chyba twierdzę. To też świadczy, że chrześcijanie nie są tutaj mile widziani. Niech to zachęci nas do tego, aby wspominać, aby pamiętać w modlitwie chrześcijan, którzy są w krajach muzułmańskich. Wiara Kościoła w Smyrnie była wielokrotnie poddawana próbie. Symboliczna zapowiedź Chrystusa o 10 dniach próby, oprócz wspomnianych rzymskich cesarzy, jest interpretowana różnie. Badacze wskazują na dosłowne 10 dni prześladowań, które rozegrały się w tym mieście w roku 155, gdy zamordowano łącznie 2300 wiernych uczniów Chrystusa. Istnieje również przypuszczenie, że mogło to być 10 rodzajów śmierci zadawanej w okresie prześladowań, takich jak krzyżowanie, spalanie na stosie, uduszenie przez zaszycie w skóry zwierząt, ścinanie mieczem, oblanie miodem i wrzucenie w mrowisko, pożarcie przez dzikie zwierzęta, zesłanie na ciężkie roboty, czy inne formy wyszukanych tortur, których ze względu na ich okrucieństwo nie będę wymieniał. W tym trudnym dla lokalnego zboru okresie Jezus Chrystus zostawia zachęcającą obietnicę. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci koronę żywota. Moi drodzy, powoli opuszczamy to miejsce. Bardzo miło nam było spotkać lokalnych chrześcijan. A teraz idziemy do Izmiru, idziemy do centrum Izmiru, idziemy zobaczyć, co zostało z antycznej Smyrny.
Pozostałości po starożytnej Smyrnie rozsiane są po całym Izmirze, który dzisiaj jest miastem ogromnym, nowoczesnym. Wokół nas pną się drapacze chmur. Natomiast tutaj pozostałości po zabudowaniach miejskich i po jednej ze świątyń pogańskich, dokładnie świątyni Artemidy. Pierwsi osadnicy tutaj w epoce żelaza to greccy Eolowie. Nazwa miasta według legend wywodzi się od imienia jednej z Amazonek, jednak bardziej prawdopodobne, że jest to nawiązanie do mirry. Czym jest mirra? Wielokrotnie spotykamy się z nią w terminologii biblijnej. Sam Chrystus otrzymał jako jeden z podarunków od mędrców mirrę. Czytamy również, że mirra służyła do tego, aby namaszczać osoby zmarłe i Chrystus na krzyżu też otrzymał wino zmieszane z mirrą właśnie. Mirra była żywicą, bardzo cenną żywicą z jednego z drzew balsamicznych i używana była do kadzideł. Ma to też w jakiś sposób odzwierciedlenie do tego, co działo się tutaj w tym kościele w Smyrnie, dlatego że ten kościół był kościołem cierpiącym i z jednej strony mirra, która była goryczą, która była mirra jako gorycz, która przyszła jako moc prześladowań dla lokalnego kościoła, ale też z drugiej strony mirra jako przyjemna woń przed Bogiem, jako postawa tego chrześcijańskiego zboru, pierwszego kościoła, który w obliczu prześladowań nie odwrócił się od Chrystusa, ale okazał mu się wierny aż do śmierci. Starożytna Smyrna była miastem dynamicznym, rozwijającym się. Świadczy o tym, że działo się tutaj dużo, że krzyżowały się tutaj szlaki handlowe. Świadczy o tym chociażby świątynia Ateny, w której mogliśmy być przed chwilą. Niezwykle istotne dla tego miasta, czy też chlubą dla tego miasta było to, że tutaj miał urodzić się słynny poeta i pieśniarz Homer, autor Iliady i Odysei, a te dzieła dla pogańskiego świata były tym, czym Biblia dla chrześcijan. Rosnące znaczenie tego miasta, starożytnego miasta Smyrna, sprawiło, że stała się ona łakomym kąskiem dla okolicznych państw miast. I tak na przełomie VII i VI wieku Smyrna była wielokrotnie najeżdżana. Zostało w zasadzie zburzone tutaj wtedy stare miasto, a jakby dzieła zniszczenia dokonali pojawiający się tutaj Persowie. To wszystko sprawiło, że mieszkańcy miasta przenieśli się do okolicznych wiosek i osad. Ponownym założycielem miasta miał się okazać nie kto inny jak Aleksander Wielki, który pojawił się tutaj około roku 340.
Według legend przyśniło mu się, że ma założyć to miasto. Jednak niestety przedwczesna śmierć spowodowała, że nie zrealizował on swojego zamysłu. Jednak to, co pomyślał, zrealizowali jego dowódcy, między innymi Antygon Jednooki i Lizymach, którzy zaczęli budować to miasto w zasadzie na południe od lokalnej rzeki. Kolejnym powodem do dumy dla mieszkańców Smyrny było jej piękno. Ta zatoka głęboko wcina się w ląd, natomiast otaczające ją góry sprawiają, że zabudowania, które powstawały w tamtym czasie, dzisiaj jest ich oczywiście dużo, dużo więcej, ale w tamtym czasie, w starożytności te zabudowania, które były zlokalizowane właśnie na tych wzgórzach, sprawiały wrażenie, jakby wyrastały wręcz z wody. Zwieńczeniem miasta był Akropol umiejscowiony na jednej z gór, na górze Pagos. Dodatkowo dla mieszkańców Smyrny powodem do kolejnej dumy były ich brukowane ulice zwane słynnymi złotymi ulicami. Te wszystkie atuty sprawiały, że Smyrna była miastem, do którego napływało wiele osób, w tym także Żydzi. I to właśnie Żydzi, diaspora żydowska była odbiorcą Ewangelii. Prawdopodobnie spośród Żydów pochodzili pierwsi wyznawcy Chrystusa. A od kogo zaczęło się zwiastowanie Ewangelii? No prawdopodobnie od apostoła Pawła, który przebywał przecież tutaj w pobliskim Efezie przez blisko 3 lata. I nie był tylko w Efezie, nie głosił tylko tam, ale głosił także w okolicznych miejscach i prawdopodobnie dotarł także do Smyrny. Strabon, grecki geograf i podróżnik, twierdził, że Smyrna jest najpiękniejszym miastem. Zlokalizowana w dolinie wokół znacznego portu, otoczona od północy, wschodu i południa wzgórzami, uchodziła za kwiat Azji Mniejszej. W starożytności piękna i dobrze prosperująca Smyrna konkurowała z pobliskim Efezem, jednak bez większego efektu. Po wielu wiekach to jednak Smyrna wygrała tą rywalizację. W roku 178 Smyrna doznała niszczycielskiego trzęsienia ziemi. Jednak decyzją cesarza Marka Aureliusza zostały odbudowane te tereny. Nie powstrzymało to jednak pewnego upadku miasta ze względu na następujący wkrótce podział Cesarstwa Rzymskiego na część wschodnią i zachodnią. I wtedy właśnie Smyrna straciła dochody z handlu, straciła też swoje znaczenie na rzecz położonego bardziej na północ Konstantynopola, czyli dzisiejszego Stambułu. W późniejszych latach działo się tutaj ciągle wiele, wiele konfliktowych działań. Chrześcijanie ścierali się z islamistami. Miasto Cały czas było w jakiś sposób islamizowane, dlatego też Turcy, czy plemiona tureckie jeszcze wcześniej nazywali to miasto Smyrną niewiernych. Jednak po wielu latach konfliktu, trzęsień ziemi, upadku miasta, wydaje się, że współczesna Smyrna przeżywa swój renesans. Znowu to miasto żyje, to miasto rozwija się, to miasto kwitnie, ale to, co chciałbym, abyśmy zapamiętali z tego pięknego miasta, z tej pięknej okolicy, to to, że tutaj był piękny zbór, tutaj byli chrześcijanie, którzy byli oddać naprawdę wszystko za wiarę w Jezusa Chrystusa. Pozostaje im tylko życzyć, aby ta piękna historia mogła jeszcze pewnego dnia powtórzyć się w tym niezwykłym miejscu. Ten film powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Jeśli chciałbyś zobaczyć kolejne i współtworzyć powstawanie wartościowych treści, wesprzyj nas. Fundacja Z Nadzieją przez Życie.